Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla znaków ognia, Barana, Lwa, Strzelca. Zaczynamy, kochani, od ósmego do czternastego maja. Także zaczynamy od Barana. Zobaczmy, co dla Was, jakie tutaj energie, jaki to będzie tydzień. Pierwsza karta już nam się pojawiła, wypadła czwórka monet. Myślę, że tutaj się szykuje ważny początek tygodnia, a nawet ważny cały tydzień. Poniedziałek czwórka monet, stabilnie, sytuacja zawodowa czy finansowa jest stabilna, bez zmian. Tutaj oczywiście jest wszystko zaplanowane na ten dzień szczegółowo. Pozytywnie we wtorek również cesarz, to może być jakieś zebranie w pracy, ważna rozmowa, jest czas na działanie. Arkana główne, cesarz, ważne wydarzenie i oczywiście, moi drodzy, idziecie o poziom wyżej we wtorek. W środę również karta urzędowa, to jest, moi drodzy, też ważna sprawa do załatwienia, ważna rozmowa. To mm, może być nawet sędzia, może być y, przełożony w pracy, czy notariusz, adwokat. Y, Tutaj też musimy porozmawiać albo mm, podpisać coś. Także ważna środa i wtorek również. W czwartek dwójka buław, takie niezdecydowanie. Chcecie działać, przygotować się do czegoś, macie na to szansę i oczywiście takie y, intensywne zastanawianie się, wahanie, wybór. Coś trzeba zrobić w, w czwartek, postanowić, tak? No ale czy będą chęci, to raczej bym powiedziała, że tak sobie. W piątek już tutaj jest rycerz mieczy, który też przynosi jakieś wiadomości, to mogą być pisma, to mogą być jakieś rozmowy, ale trochę wprowadza ten rycerz mieczy chaosu, pomimo że coś posuwa się naprzód w naszych sprawach, to jest chaotycznie. Ale dacie radę, moi kochani, na pewno wszystko załatwić w tym tygodniu, bo są piękne te energie, mimo wszystko ważne wybory, decyzje. I w sobotę As Monet, No, tutaj jest nowy początek. Otrzymujecie jakieś, moi drodzy, wynagrodzenie albo też pomysły, które do Was przychodzą, są bardzo ciekawe w sprawach finansowych. Też macie chęć dzielenia się z kimś przy tym asie monet. Także, moi drodzy, bardzo dobra sobota, materia i dobre nowe początki w sprawach finansowych, tak? Niedziela, ósemka kielichów, gdzieś wyruszacie, jakieś zamieszanie może być koło tego. Tutaj są podróże, przeprowadzki różnego rodzaju w tej karcie zawarte, takie energie ruchu, niestałości. E, oczywiście zaczynacie poniedziałkiem, który jest bardzo taki stabilny, a kończycie i na miejscu, bez zmian, a kończycie tutaj podróżą ten tydzień. E, zdrowotnie też musicie uważać na głowę, barki, ramiona, to może dokuczać. Dolna część kręgosłupa lędźwiowego. Także tak to wygląda. Trochę pęcherz. Wszystkiego po trochu. Ale nie martwcie się, dacie sobie świetnie radę. Jest tutaj szansa w tym tygodniu, moi drodzy, że jakieś rozmowy zmienią bardzo dużo w waszym życiu. Duża zmiana poprzez podróż. Ogólnie tak to wychodzi. Także życzę wam, moi drodzy, dużo dobrych, pozytywnych energii i ciekawej podróży, bo tutaj podróż się pojawiła w obydwu taliach. Także przechodzimy do lwa. Zobaczymy, co u lwa. Lew od ósmego do czternastego maja. ósmy czternasty maja. Tylko tak daleko kładę, byście widzieli lepiej. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No u lwa jest takie mm, troszeczkę y, zastraszenie, lęk przed czymś w poniedziałek, co ma nastąpić. Nie bójcie się, będzie dobrze. Mogą być tylko problemy ze snem, bo za dużo myślicie i tutaj mogą być problemy ze snem. We wtorek y, sprawa się wyjaśni, będzie już łatwiej, rozmowa z kobietą, która tutaj Was będzie mm, pocieszała. Też szukajcie odpowiedzi w swojej duszy, intuicji, także taka rada. W środę, kochani, podróż, gdzieś się wybieracie. Oczywiście to jest taka podróż lokalna.
No, dobry jest taki start, moi kochani, takie zadowolenie. Dopiero w czwartek jest taki spadek energetyczny, nie wiem, może drobne przeziębienie, ale naprawdę tutaj nie ma co się martwić, bo jest koniec jakiegoś takiego etapu i przechodzicie do jakiejś podróży w piątek już. Tutaj może sobie trzeba będzie odpocząć w ten czwartek i w piątek wyruszacie. Gdzieś dalej możliwe. Czegoś szukacie dla siebie. Także piątek, działanie, niektórzy mogą się przeprowadzać, niektórzy mogą szukać nowej pracy, no różnie to bywa, tak? A niektórzy wybiorą się na zakupy po prostu. W sobotę jest tutaj, kochani, kobieta kontaktowa, wpływowa, może być jakaś wiadomość od niej, także tak to wygląda. I oczywiście tutaj z tą kobietą rozmowa, tak? Czy to telefoniczna, czy na żywo. Może być pomocna, tak? Ale może też wtrącać swoje trzy grosze, tak? W wasze życie. Niedziela, tu spotkanie, zakupy, też kobieta zaangażowana w wasze życie i oczywiście to wy możecie być, kochani, zakupy, coś dla domu zrobicie, coś pysznego sobie przyrządzicie w domu. Także tutaj jest tak praktycznie i bardzo ciekawie. Troszkę takiego niepokoju macie w tym tygodniu, drogie lwy, nie musicie się przejmować tak bardzo. Wszystko się ułoży. Zdrowotnie mogą być przeziębienia, problemy ze snem, trochę bóle głowy, także też sprawy hormonalne u niektórych. Tutaj, moi drodzy, karty Lenormand podpowiadają Wam, że pewne jakieś sprawy stresujące w Waszym życiu uczuciowym, które były, mogą się tutaj wyjaśnić. Coś może się wyjaśnić w życiu uczuciowym. Też ktoś może powrócić do Was z przeszłości, może być wyjaśnienie, ale też, moi drodzy, tu uważajcie na jakieś problemy w, z fałszywą osobą, bo możliwe, że Wy macie inne oczekiwania, a ktoś tutaj na przykład no, może zasiać Wam troszeczkę zamieszania w sprawach uczuciowych. No nie dla wszystkich, moi drodzy, wiadomo, ale coś, jakieś zamieszanie może być. No dobrze, i teraz przechodzimy do Strzelca. Od ósmego do czternastego maja. Tutaj muszę oczywiście podnieść karty.
Ta karta, która wypadła, to już jest. To jest karta pierwsza, głupca, czwórka mieczy, umiarkowanie, mak, paź monet, szóstka mieczy i ostatnia energia tutaj trójka mieczy. No tak, zaczyna się od radości, są sprawy związane z dziećmi, cieszycie się, załatwiacie pewne sprawy, jakieś drobne podróże, niespodziewane wyjścia z domu. Ktoś sprawi Wam dużo radości. I moi drodzy, może też nadwyrężycie swój organizm w ten poniedziałek, bo we wtorek jest czwórka mieczy, trzeba będzie odpocząć, zrelaksować się. Oczywiście tutaj strzelec może potrzebować na przykład odpoczynku, snu, tak? Nie działajcie, moi drodzy, pochopnie we wtorek. W środę już jest wyrównana energia, odpoczęliście, dobrze będzie wszystko się układało, bez spontanicznych uniesień, bez takiego działania jakiegoś szybkiego. Spokój, relaks, zajmiecie się swoim życiem. Także tutaj można z kimś się umówić, zaprzyjaźnić, pogodzić. Taka, moi kochani, spokojna karta. Spokojna środa. W czwartek mak, nowe działanie. Po tym relaksie można powiedzieć, że dwudniowym nowe działanie w każdej dziedzinie życia to może być. Mak jest kreatorem, czy to w miłości, czy w komunikacji, czy w materii, czy w wiadomościach. Coś przyjdzie do nas nowego. Ogólnie to może dotyczyć finansów i, moi drodzy, relacji. Tu karty sąsiadujące obok. Także dobre początki czwartkowe. Piątek, myślę, że drobne jakieś sprawy finansowe też mogą być związane z dziećmi, jakieś zakupy, coś w tym rodzaju. Dobry nowy początek, bo coś tu się kończy przy paziu monet i zaczyna. Także możecie tutaj trochę zarobić, ale też i wydać. W sobotę podróż, strzelec będzie gdzieś wyruszał po nowe doświadczenia, tu z kobietą, do kobiety, działanie i nowa droga. Niedziela natomiast jest trójka mieczy, mówi nam o zniecierpliwieniu, coś nam może dokuczać, ktoś nam może coś powiedzieć równie dobrze, co nam się nie spodoba. Także niedziela takim oczekiwaniem, ja bym powiedziała, zniechęceniem.
Ale wiadomo, <clears throat> tutaj może być tak, że mm, od strony takiej czy towarzyskiej, mentalnej może być wszystko dobrze, a strona fizyczna może być jakiś ból fizyczny. I co do zdrowia, może być nerwoból, bóle głowy, gardło, krtań, yy, drobne przeziębienia, moi kochani, układ moczowo-nerkowy. To może dokuczyć. No właśnie. <clears throat> Coś się kończy, coś zaczyna w tym tygodniu. Mogą się tutaj ujawnić, moi drodzy, jakieś fałszywe relacje oczywiście też, ale dwie drogi mówią o wyborze. Będziecie prawdopodobnie stali przed wyborem. Trzeba dokonać wyboru, jakiejś zmiany w życiu. I nie będzie to takie proste. Także zmiana poprzez nowy wybór. Dziękuję, kochani, za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.